Elo siemandero, Graczyński wjeżdża na ryją. Witam serdecznie w odcinku z Hide and Seeka z moimi kolegami Grzesiem, Naturalem, Kon... Patrykiem i Jakubem.
No cześć,
Witam, witam.
Hejka.
Siemano, halo.
witam.
Nie udało się, udało się w końcu zebrać, a ciężko było znaleźć mapę i ciężko było ustawić serwer, bo nie ma Pevora. Pevor w kulki leci jak zwykle. Piszcie mu na tych streamach, filmach pod komentarzami, że w kulki leci i tak dalej i oszukuje kolegów od Hide and Seeka i nie przychodzi na nagrywki i się spóźnia, zasypia i wszystko co najgorsze. Także ten, yy, proszę was o to. Ciastko będzie będzie resetował czy już nie?
Będzie, to będzie, wiadomo, że będzie.
Mogę zresetować, no.
Będzie resetował.
Ej, ale tych ładunków nie używamy chyba, co tu są, nie?
No.
Ja nie wiem, co one robią w ogóle, wyważające to są.
Raczej nie.
A ile masz, ile masz H P?
Krzywdę robią.
To.
Ty?
Ja sto.
No to nie.
No, to nie używajcie, to nie używajcie.
O.
To można kogoś zabić tym? Chyba da. A ja mogę używać? Co tu jest?
Nie, nie możesz też, bo to nieuczciwe będzie.
Kolejne?
Jak Blackus będzie na plecach takim czymś biegał i sobie jebie w powietrzu.
Ja pierdolę.
O kurwa.
No nie wiem, o co z tym chodzi, dobra.
Zablokowałem się.
No.
No, to macie lipę po prostu i tyle. A kiedy ja wychodzę ogólnie?
Daj nam klipa, ciasko.
Halo, kiedy wychodzimy?
No pewnie o
Wiem.
Już, ja wyszedłem.
siódmej, pewnie o siódmej, człowiek.
Też chcesz tą klipa?
No, już, no już jest git.
Już jest git.
A, mi da jeszcze klipa. O, już idę, dobrze. Radary
Pada
Ale ja tu mam
są.
wszelkiwy.
kampuszkę taką idealną dla Kruczyka.
Ja na Michała też mam taką stronę.
Idealną.
A, ty masz, kurwa.
Ja mam taką prostą, na, na niego wystarczy.
Chuja jak słonia, no.
Na dziadzie starczy, mówisz. No, Kuba gra trzeciego hide and seeka w życiu i będzie gadał, że tu starczy.
Starczy na dziadzie.
No dobra.
Kurwa, gdzie ja są?
Wiadomo.
Dobra, mapa wydaje się dosyć duża, nie? Już siedem trzydzieści, nie, od siódmej do trzy, cztery. To jak waliczę? Od siódmej, no w trzeciej minucie chyba się kończy szukanie, nie?
No tak, jak do cztery minuty, to tak.
No, cztery minutki, no.
Dobra, bo się już zgubiłem na tej mapie ogólnie, nie?
No ale fajne, jest tu coś poklikać, coś spierdolić, jest, jest.
Coś tam jest, coś tam są, jest jakiś teleporcik, no.
Jest przyjemna mapeczka od Florenca, no.
Mówisz?
Florenza, zrobiłbyś nam też mapę dedykowaną kolego, wariacie kochany?
Ciemna mapka Florence.
<laughs>
Weź, tylko weź, utkaj się, to.
Jakiś... To gwizdnięta, gwizdnięta innego...
Nie, tylko jak kostkę dasz, to, to ten, to.
Aha, okej.
Mm. Hmm.
No i było się śmiać z dziadzia? Było się śmiać, kurwa.
Gąska spalił wroty, gąska spalił wroty.
Ale jak się śmiać?
Przecież akurat Blackus to się nie śmiał.
No dobra, ja się śmiałem, znalazł nas.
<laughs>
<laughs>
A kto się śmiał? O co ci chodzi?
Gąska się śmiał, Gąska.
Zostaw gąskę, stary.
Gąska.
Ale tam Gąsior jest blisko gdzieś. Gąsiora tam masz bliziutko.
No on mnie gania.
No ale to Michał tylko...
A, Gąsior będzie w kółeczko biegał i myśli, tylko odwlekał swoją śmierć.
Gąski do ubojni idą, hopie. Co ty tam odwalasz?
Ja se go tu skracam, pyk, pyk.
<laughs> Nie no, gąska robi, gąska działa tutaj.
Kogo Oskarowi dobiegnie po prostu, jak mogę
Robi?
Robi, robi, no.
dogonić, kurwa, ja Pevor nie jestem.
Patrz, patrz.
Powiedz, kiedy drugie kółko zacznie.
<laughs>
Trzeba go zbanować wtedy.
Nie ma
A ja.
No.
gnoju.
Ale czasu ci zmarnowałem.
Już wziąłem aerodynamiczną postawę zrobiłem, więc skoro nie miałeś już szans.
Gąska do ubojni.
Tyle nie się daje do tego.
I została ci minuta dzięki mnie albo przeze mnie.
Tak, dwie.
Jak minuta, dwie.
A.
Cymbalisto jeden.
Cymbalisto jeden.
To pecha miałem.
To górnik on liczyć nie umie.
No wiadomo, wiadomo, że nie umie.
Ale spokojnie, my się
Ale ta mapa jest przeogromna ogólnie mi się wydaje.
kiedy go wstrzymamy, wiesz?
My się utrzymamy. Ja wiem, że się utrzymam, bo ja tu mam akurat zajebistą kampusię, wiesz?
I pusie masz chyba między nogusiami.
Ja szedłem za mistrzem naturalnym, wybrałem naturale i żałuję.
Mm.
Ale kurde, no ja nie widziałem, nie
Sprzedaj ich, sprzedaj.
Przecież Natural to jest tak słaby w
znalazłem innych.
Oni by cię sprzedali, Grzesiu by cię pierwszego sprzedał, mówię
hide and seeku.
No jestem słaby w hide and seeki, to prawda.
ci.
To w tym pomieszczeniu, co byłem ja, to było naprzeciwko. Tak ci powiem.
Natural, no to przecież go znalazłem.
Zamknij pizdę tam.
Mistrzu, mistrzu.
<laughs>
Cichutko tam, bo do ubojni będziesz chodzić co rundę, frajerzyno
Gąska był tam, gdzie ja.
Do ubojni?
mała. Do ubojni. Będziemy upo gęś do ubojni zabierać.
A po ile minut?
Gdzieś tutaj, ale nie wiem jak.
Cztery, po cztery.
Cztery?
Po cztery.
Wow, sporo.
A może ci w chuja robię? Sam nie wiem, chyba tu.
Może cię w chuja robi, może sam nie wie. Kto to wie?
Tu był jeden tepek, ale on był U S L S.
Kto to wie?
Kurwa, no.
U- Upo gęś nie wie, czy sprzedaje, czy mu odbija.
No, może cię chuja robi, może sam nie wie.
Ale on nie może sprzedać, on nie potrafi.
O tutaj wszedłem do was. Tutaj, ale tu oni raczej nie. W tym pokoju.
Nie, nie.
Znaczy mi się wydaje, że nie, że tu mnie w chuj jestem robiony tutaj delikatnie.
No dobra.
Przez upogąskę jesteś w chuja robiony, graczol, naprawdę.
Niech natural coś powie może.
A ja nie wiem, ja nic nie wiem.
Natural nie wie, nie sprzedaje, on jest prawilny.
Natura nie sprzedaje.
Ja nie sprzedaję.
Nie, natura sobie nie sprzedaje, mistrz jest taki, kurwa, popierdółek sprzedaje ci.
Powiem tylko tak, graczol, tam była
Ale ty graczu też sprzedajesz.
No,
knajpa, gdzie wchodzi...
Graczol sprzedaje, Pevor
zdarzy się.
Tam, gdzie nie
Ta, ta.
sprzedaje, Dyga sprzedaje.
wszedłeś do końca, to tam była kampa właśnie.
Ale Dyga...
Ty, no problem jest, problem jest, bo tylko dwóch mam.
Nie no, ale najczęściej i tak sprzedaje Pevor i z- mistrzu jeszcze, ale...
Tak.
Nie, nie,
Nie, graczol sprzedał, pamiętam.
Ale Pevor tylko mistrzu sprzedaje Obiusa, a Pevor wbiega ci w kampę.
gracz sprzedaje najczęściej.
Na takiej
No, Pevor
A gracz
A.
zasadzie.
biega.
sprzedaje taką z dupy.
<laughs>
No, gracz lubi sprzedać, wiem po sobie.
No zdarzy się, ale to tak w, w ramach kurwa rewanżu bardzo często.
Ta, ta, w ramach
W ramach
Ta,
rewanżu.
A Pevor, a
ta.
W
Pevor zawsze
rewanżu.
ramach, re, w ramach rewanżu przez pół roku odcinka sprzed kurwa siedmiu miesięcy.
Smurczana rzuca.
Tutaj gdzieś kurwiny były.
No, w ramach rewanżu,
Do
Gdzie wy
no.
mnie, wcho- do mnie wchodziłeś do kampy tam po tych sko- po drabinie, ale ja spierdoliłem jakimś cudem.
byliście?
Ja mogę szukać.
Aż spierdoliłeś.
Dobra.
A, tu tepekiem, ta? Nie.
Hmm.
No tam, gdzie wchodziłeś do kampy, gdzie ci upogąska mnie sprzedawał.
Nie.
No to co tam? Aha, to było się do góry wchodziło tam.
Tak.
Ta, do góry się wchodziło, no.
Aha, dobra, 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 no to jak?
Potencjał.
Yy, Graczol dwa.
Kuba, nie, Natural minus jeden.
Ciasto z Grzegorzem po jeden.
Miszczu jeden, ciastko jeden.
A.
Kuba zero, ta? Kuba będzie gąska? Dobra, niech będzie Kuba. To tylko dwa, no nic, no. Dobra, dobra, to ja zmieniam. To szuka Afrykanin, dobra.
Afryka dzika, dawno zdobyta.
Ta, ja szukam. Jak ja nikogo nie znajdę,
No
O
bo
wiadomo, że ty nikogo
pojeju.
to zakwasy mam, wiesz,
nie znajdziesz.
Biedny
A,
zakwasy.
No, zakwasy on ma.
murzynek, biedny, zakwas od chlania ma.
Nie, nie chce mi się myśleć za bardzo.
Ja myślałeś kiedyś?
jak nie chce się myśleć, to widzisz, no.
No, nie no, atletyczna budowa ciała będzie.
A, atleti.
A, my wiemy, ty atleta.
Będzie, będzie. Oczywiście, że będzie. <laughs> Jak się was spierdolę, to was rozpierdolę, no.
No tak.
Będzie, będzie, do pierwszego czwartku, jak na obiadek pójdę, no.
Nie, nie, nie. Nie, ja nie chodzę już na te obiady.
A, ty już nie.
Oj, to nie jest dobry pomysł, to nie jest dobry pomysł.
Nie chcę żony spotkać, wiesz, przez przypadek.
No dobra.
Ja chcę żony spotkać.
Mam chujową kampę, ale...
Ale spokojnie, żona w delegacji.
No. Ale ona wróci dzisiaj już, no spokojnie.
A,
Oj, to chujowe.
W delegacji, w delegacji.
w delegacji, no wiadomo.
Się żyje, kurwa, się żyje, człowiek.
Aj.
Ach, powiem tak, ja mam chujową kampę. No ale trudno.
Ja mam taką na rozkminę.
No to
Na rozkminę.
Na,
wygrałeś.
A natural to wiadomo, że to nie jest rozkminiacz, więc nie ogarnie tego.
Ciastko pewnie w śmietniku usiadł i mówi na rozkminę, nie?
<laughs>
na bank, na bank.
No, tak, tak.
Kurwa, dziwna kampa, ja pierdolę. A się w szok wjebałem, że tylko słyszałem chodzącego po drabinie. I mówię, co jest grane, ale dobra, dotarłem gdzieś, widzowie. Na skraj świata.
Ale no, mapka fajna, mapka fajna, taka na, roz, taka na rozkminę,
Duża jest, duża.
Jednak jest sporo,
no.
Ja jej nie widziałem jeszcze, wy ją może graliście, ja jej nie
no.
Ja też jej nie widziałem.
grałem. No, opłaca się zwijać innym youtuberom mapy. Jakiegoś chłopa, co robi dla różnych youtuberów mapy, to co? Że jest w warsztacie, to znaczy, że jest dla graczy, a my jesteśmy graczami, więc ja jestem graczyk w dodatku, więc kurwa zwijamy.
Nie, gra, graczem jest tylko natural.
My jesteśmy totalni playerzy.
Ja nie jestem
Do trzeciej czas, ta?
Natural jest tylko player.
playerem.
No, Natural jest graczem, właśnie.
Natural jest sraczem co najwyżej, jeszcze kolor...
Nie, Natural jest graczem.
A, chuj, nieważne, nieważne widzowie.
To prawda.
No ja nie jestem, nie ukrywam tego.
Ty nie, ale ty nie jesteś, ja cię jeszcze nauczę, wiesz,
Ej, nie doceniam.
No, nie chcę, żebyś mnie uczył, nie chcę.
Gąska, bo ciebie trzeba, ciebie trzeba wyćwiczyć troszeczkę,
Ja
Ta, bo bycie graczem to
wiesz.
nie chcę.
oznacza robienie cringe'ówy, pamiętajcie.
Ale nikt nie robi cringe'ów, Michał.
I palenie ruchania, to jest to.
Nikt, no weź, Michał, weź.
To jest to, to jest to właśnie.
Ty byś chciał mieć taką grę jak ja, wiesz, graczem.
Taką grę, kurwa, co ty gadasz?
No tak, oczywiście, że tak.
Ty, ty, ty klikasz w Chińczyka, kurwa, co najwyżej, gdzie ja tu zapierdalam w Eurobiznes, mordo.
Oczywiście.
<laughs>
Weź, Michael, weź. Ale też cię mogę nauczyć, jak chcesz.
Kogo, ty mnie?
Musisz, musisz być sobą po prostu.
Kurwa, człowieku, jak, jak ty jesteś graczem, to ja jestem, kurwa, game adminem chyba, kurwa.
No, no. Tak, tak.
To tak mi się wydaje, no.
A, to nie widziałem, nie widziałem.
Ja już dawno przeszedłem tę grę komputerową, w którą grałeś, wiesz?
Nie zauważyłem jeszcze, wiesz?
Zostaw mnie, sprzedam go.
No.
Nie zauważył.
No i chuj.
No tak, w sumie dziesięć lat to przecież można było nie zauważyć.
Oj, Kubuś na minusa.
<laughs>
Mogłem umknąć.
No w sumie tak.
dziesięć lat spotykania na TeamSpeaku, mordeczko.
No i upogeń znaleziona.
Ale spokojnie, natural jak coś każdego nauczy.
No i dobrze. Tak.
No wiem, że mam chujową kampę.
Ale czemu ja ciastka nie... Nie, trolla nie widzę, ale on szuka. Aha, dobra, nieważne, tylko w trzech zostaliśmy. Mnie tu raczej nie ma szans, żeby znalazł.
Mnie też, ja mam za ciężką kampę dla tego Blakusika.
Ja też.
Ja czy będzie ten, czy nie będzie.
No, mapa jest taka. A, niestety. Żebym chociaż dwóch znalazł.
O! Hmm.
Aj. Ty, ale Wiksa.
Co się stało?
Nic.
Co się, co się stało?
Zajebista akcja. Dobry, jest ten teraz nie do znalezienia ogólnie.
Jak ty to zrobiłeś? Sprawdź jak. Zobacz wideo.
No, nau nauczył się gry od gracza.
Do czwartej, nie, do trzeciej, nie?
<laughs>
<laughs>
No
No,
No.
tak.
Nauczył się gry.
natural najlepszy gracz.
Nie no, natural jest graczem, no kurwa.
Patrzem?
Graczem, graczem.
Praczem chyba.
Traczem? Harkaczem?
Tak. Nie, natural jest, tak już poważnie jest.
Jak kuzyna Wiesia, on miał ze chory, miał taki zespół pewien i też jak kopał piłkę, mówił, o zajebisty piłkarz z ciebie.
Ej, a natura...
Może coś tak nagadali na natural.
A harkniesz dla widza?
Nie, już nie harkam, wiesz.
No proszę.
Nie ma wpływu.
Widzowie się domagają.
Nie, <laughs> ja wiem, że oni się domagają, bo jestem trendsetterem stary również, wiesz.
No ta, weź harknij tu.
Natural niedługo będzie chodził po ekskluzywnych restauracjach, będzie harkał, żeby ludziom lepiej smakowało.
Tak, tak. Ja, ja wczoraj mówiłem na live, że na
<laughs>
Ale słuchaj,
wesela można wynająć naturala, będzie tam pocharkał.
Hm.
no natural tam harał z jakimiś dziadkami widziałem w kiblu.
Harkał, harkał.
Nie, no, nie, nie harałem.
<coughs> Oj, granacik jakiś poleciał.
Weselu było. Na weselu było spokojnie bardzo.
A, spokojnie.
Za spokojnie.
Za spokojnie, no dobra.
Dobra, już nie ryzykuję, już tu se wyjdę. Bo jeszcze poczekam.
Na weselu było za spokojnie.
dziesięć sekundek. Punkcisie przytulone.
Dobra. Nie ma co. Dobrze, chociaż tą gąskę znalazłem, bo...
To całe szczęście, bo bez gąsiora to stary.
Rysiu, co ty tu robisz?
Hmm.
Przestraszyłeś mnie.
A widzisz.
Ja pójdę, ja pójdę.
Tu jest kampion.
No.
Czekaj, czekaj, jeszcze nie przechodź.
A tu żółwie ninja są ten.
Gąsior minus jeden. Ciastko dwa, natural zero. Mistrzowi nie dajemy punktu i ja trzy. Dobra, natural jest na zero po szukaniu, także jest dobrze. Dobrze, jest bardzo dobrze.
Gaz.
El Dygasso, no.
Gaz. Widziałeś, widziałeś, tak gadałeś, żeby nie harkać, a teraz sami się, sami się o to proszą.
Sam prosisz o harchanie, kurwa,
Ja
Sami się,
tęsknisz za harchaniem.
proszę, proszę.
sami się widzowie o to proszą, no ale już nie będzie tego.
A, to jest trendsetter, kurwa, harchsetter to jest, tak jest.
<laughs> Ja jestem, ale ja jestem.
Już nie będzie tego i chuj. Nie no,
Harchsetter i chuj.
Skończyło się.
weź coś harknij dla widza.
<laughs> Nie, teraz coś nowego trzeba wymyślić, wiesz?
Ta, zesrać się na przykład do obiadu dla widza.
<laughs> O.
O, fajnie.
Gdzie jestem? Dobra, odpierdala się tu widzowie. Kto szuka? Grzesiek szuka teraz. Kurczę.
Grzegorz D. Grzegorz D.
No lipa jest trochę, tak
Tak.
Pseudonim Dykson.
szczerze.
To nic X on you.
<laughs>
Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, kurwa, tutaj to odpierdalać takie tarło.
To nam dobrą kampę.
Ty to ciastko masz, no. Ty to ciastko masz.
Ciastko,
No.
Ciastko, co ma.
jak coś to cię widać.
No ale ciastko to jest
Serio?
No rękawiczki, kurwa.
kot.
A. Co to mam?
A było zdjąć rękawiczki.
<laughs>
Ja wydupca na twoim miejscu.
Nie pieniędzy się.
Ha, chcesz, żebym ci kampę zostawił, tak?
No tak, kurwa, no to będziesz palił ten temat. A po co grasz nie rękawiczki, jak na Chęckiej ich widać?
Nie wiem, zapomniałem o nich. Nie wiedziałem, że to trwało.
Dobra, to jak cię Grzesiu tak znajdzie mnie, to jest znalezięta, ja mam trzy sekundy, pięć sekund na ucieczkę.
Nie, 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 stary.
Dobra?
A frytę palę.
Ja ci pomogę, chcesz?
Ciastko, ciastko pali frytę i ma wyjebane. Ma wypierdolone. Ciastuś. Ej. To mnie tak...
Jakbym wiedział, że to w miarę normalne miejsce teleportnie, to bym poszedł stąd. A znając moje szczęście, pod dygasa mnie wyjebie.
Nie, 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 klikaj, bezpieczny jesteś.
Klikaj, klikaj, ciasto.
Ale ty nawet nie wiesz, gdzie to tepa, stary.
Klikaj, klikaj, się nie bój.
Klikaj, klikaj. Nie bądź cipka.
Się nic nie bój.
Nie. Gaming jest grany.
To jest grane?
Gaming.
Jaki gaming?
Pussy Gaming.
No nie wal tego, nie, nie, nie detonuj tego.
Detonuj, detonuj, hopie.
Jak będzie, jak będzie cię zabijał, to kliknę, stary.
Zabij go.
<laughs> Go wyjebie.
Nie, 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 wtedy masz bana, człowieku.
Teraz minus jeden. I kurwa przed komisją stajesz od H N C K.
Tak, i sto złotych grzywna albo dwadzieścia pięć lat więzienia, tak?
Grzesiu, idź stąd ogólnie, nie? Idź co naturalka znajdź czy coś.
No.
Nie no, naturalka daj spokój.
<laughs> Natural jest smutny.
No z jednej kampy znowu z gąską. Gąska jak zwykle nie wie co robić, chodzi za kimś, wchodzi do jego kampy.
Znaczy ja wiem, gdzie wy jesteście, tylko ja nie wiem, jak do was wejść jeszcze, wiesz?
No ale to ja, ja, no, oczywiście Grzesiu, ja też się się.
Ja nie jestem w kampie z Natuśką, gdzie indziej.
No. My gdzie indziej jesteśmy tym razem?
Pod sufitem.
Nie, nad sufitem.
Ja jestem zmęczonym człowiekiem bardzo.
No to.
A ty zawsze jesteś zmęczony.
Nie, dziś.
No, to prawda.
No i główka boli. I brat przyjedzie i będą razem leżeć i głowa ich będzie boleć.
Nie, główka nie bo jeszcze, <laughs> jeszcze dwa tygodnie na siłkę już nie będzie boleć.
Ta.
Na spokojnie.
A ćwiczysz na głowę, rozumiem?
Nie, a ja buduję teraz atletyczną sylwetkę.
A, y... ja wiem, wiem.
A, tak.
Chyba sylwetkę Menela.
No ten. Ale zobaczysz.
Stary, my w czwartek pijemy, przypominam.
Czemu?
Bo robię live I R L z grilla na mieście.
A, kumam, żeby być w ogóle śmiesznym, trzeba, luźnym, to trzeba wychlać.
No tak, no tak.
Tak to jest właśnie.
Nie.
Grzesiu, jak tam idzie u ciebie?
Nie, bo to żeby było zabawnie, to trzeba murzyna wziąć, żeby content
Chujnia, chujnia.
No
zrobić.
A nie mów o niego tak ten, no.
trzeba. Content maker.
Wybijasz się na tym, na graczu naszym serdecznym.
No oczywiście, że tak, każdy się wybija tutaj.
No ale to prawda jest, ja jestem content maker.
Kurwa, player, player.
Natural Menela nie wyzywaj znowu, proszę.
Nie no, wyzwie, wyzwie, no spokojnie.
Player, player natural.
A gdzie, gdzie ty chcesz pić?
Gdzieś odpuścił. O, natural uciekł chyba, co? Z kampy.
Gdzie ty chcesz pić, gąsko?
Gdzie jest natural?
N- na mieście.
Aha. Ale ja nie piję, bo ja teraz
Albo Odra, albo Słodowa.
Dobra, nie obchodzi nas to.
tego, zdrowy, zdrowy tryb życia prowadzę, wiesz?
A, zdrowy tryb życia.
Nie, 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 napijesz się.
Zamiast wódki piję, kurwa, ten, wódkę cytrynową, żeby witaminę C dostarczać.
Nie, tylko raz w tygodniu będę pił.
No to w czwartek, idealny dzień.
<laughs> Zdrowy tryb życia.
Pięć dni.
Białko do nosa.
Nie, no to już nie, to już mnie nudzi.
Odżyweczki. Ej, gdzie widzisz naturala gdzieś, kurwa? Ja go nie widzę, gdzieś go wydupcyło.
Ej, ale ty też często tak robiłeś, że stary jeden, jeden dzień w tygodniu piłeś, przecież pięć dni odpoczywałeś.
<laughs> No tak, no spokojnie, nie no
<laughs>
Nie no, trzy dni odpoczywa.
nie, bez przesady.
Jeden dzień pije, trzy dni odpoczywa, pije, potem cztery dni odpoczywa i znów pije.
A no to, no to.
A mistrzu się śmiał, śmiał się i co teraz? Ilu
A teraz
Będę
znalazłeś?
chuj ci w odbyt, chuj ci w odbyt gąska,
śmiał cię. Aucie.
A tylko my, a tylko my trzech będziemy, gąska?
wiesz?
Jeszcze może Rafał?
Aha, no to mo...
Minuta dla retarda?
Rafał, jak ma chlanie, to Rafał na pewno będzie.
Minuta dla retarda, czy co?
Nie, pierdolę tą minutę, to się nie da znaleźć, kurwa, T P K jakiegoś zajebanego.
A, a to może wszyscy live'a odpalimy?
Ty, a może umówisz się po nagrywkach, czy coś takiego, co?
Może być?
<laughs>
Bo ogólnie mam to w piździe, co tam będziesz robił i widzowie raczej też.
Okej, okej, A, ale widzowie się cieszą.
A, fajnie.
Ten.
Taki mordę.
Widzowie się cieszą, widzowie się cieszą.
Dobra, Grzesiu po czasie.
No tylko sprawy mnie złapałeś, ale niestety uciekłem, wiesz?
Cyk. Miszczu jeden.
Pierdol się, wiesz?
To ja pójdę
Pierdol się.
Graczol
szukać.
A wiesz, wiesz gdzie uciekłem?
jeden, graczol cztery.
Jak mnie goniłeś?
Gdzie?
Do wody.
Ale przecież ja cię nie goniłem, ja się nie widziałem, człowieku.
<laughs> Nie goniłem. A, myślałem, że mnie goniłeś. Szkoda.
Co za szuka? O
Ja.
No bo na tego, na tego kurwa klapka to ja nawet kampy nie biorę.
Jezu, dajmy mu fory.
Ty.
Ja idę w drugą stronę zupełnie.
No, na klapeczka to wiesz.
Ale że to, że to kurwa ciastko mówi.
Kurwa, gąska, przecież ty jesteś tu hedusem hide and seekowym.
Nie, to jest hipokryzja.
Nie tylko hide and seekowym, nie tylko.
No to no w sumie ta, no.
Ja mu chyba dam się złapać.
Falafelo zwykły.
Czy na wina lecimy, widzowie?
Myślę, że on tak ogólnie ma.
Nie no, gąska tu headem, co ty?
No właśnie.
Co ty?
Gąska to jest porządny człowiek.
Obywatel, tak?
No tak, no tak.
Obywatel, no.
Obywatel świata.
No wiadomo.
No, także no spokojnie.
Jemu niepotrzebna mapa nawet na krańcu świata, tak?
No, bodybuilding. <laughs>
Kurwa. Odjebało się, widzowie. Chuj się odjebało, widzowie.
Odjebało się, widzowie, odjebało się, ale mam tu taką kampuszkę, że z chłopaki albo kurwa mi gąska złapie i już nie wyjdzie, albo, albo nie złapie.
Hmm. No, no to chujowa kampa.
Dobra właśnie, dobra. A dla drużyny.
Ja nawet nie mam kampy na niego, tak szczerze.
No tak, bo wyjebany na niego, stary.
Ja mam, ale takie średniowe.
Dobra, Rysiu, jebać system, kurwa. Co się będziemy, kurwa, pierdolić.
No tak.
Bardzo średnio.
Hmm. Spoko, spoko, na chillku. Szukam pedrylasów.
Sobie szukaj.
Jak mnie znajdzie, tylko dlatego, że mu dałem fory.
No tak. Jak cię biją, tylko dlatego, że im fory dajesz, ja wiem.
No tak, człowieku. Czego ty kurwa nie czaisz? Ja no, ty gąska jakiś jesteś taki nie ten tego, wiesz?
Taka persona jak Rysiu, to, to takiego gąskę to zjada.
Dupą, dupą go zjada.
Dupą.
Kurde, to jest serio dużo kamp.
No jest, wiadomo, że jest.
Chuj, jakieś teleporty lo- losowe. A idź w chuj.
Ja bym sobie poszukał tam ich w poprzedniej rundzie, tylko kurwa mnie wytypywało kurwa na respa i był problem.
My też wytapało już dwa razy.
No ale Dygas mówi, Dygas mówi, to tak jest.
Generał Dygas, dokładnie.
No tak, on ma rację. Hmm.
No jak Dygas gada, to tak jest. Może Dygas ten, pójdziemy sobie na sałenkę.
Dzisiaj?
No, może być dzisiaj.
A, no fajnie nas to solenkę.
Na sałenkę dzisiaj? Mhm. No możemy, stary...
Siema.
Pierdolona, kurwa.
Wazon to doleci na minusa chyba, kurwa.
No wazon jest z minusem, to dosłownie.
A to ostatni szuka?
Znaczy...
Nie, jeszcze ktoś. Jeszcze ciastko, nie?
Ja jeszcze, ja jeszcze jestem, no.
Bo ciastko tu szansa na wina jest.
O! Ale znalazłem kampę przez przypadek fajną.
I głodny się już robię, która jest godzina?
Dobra, nie gadajcie takim głosem już, co? Bo to jest...
Sam takim pierdolisz, a coś gadasz.
No tak, no przez was, przez was.
O, lol.
No, no spokojnie. <laughs>
To zamknij tą dupę.
No spokojnie.
<laughs> Ej, będzie pierdolić, będzie pierdolić.
Będzie, będzie, dobra.
No, harknął sobie.
No i nie harknął, wciągał z nosa ten kurwa mefedron, co mu z wczoraj jeszcze spływa.
Michał, ty tak dużo o tym gadasz, jak chcesz, to mogę ci sypnąć. No ile?
A ja właśnie nie chcę.
<laughs>
Boże, ty...
Jakbym był młody i głupi, to może, a ty jesteś stary. A...
A ja nie jestem stary. Ja wyglądam na dwadzieścia trzy lata, a ty na
Nie.
O!
Ale ty no, wyglądasz, no na pewno.
czterdzieści osiem.
O!
Ale faktycznie wyglądasz, kurwa, jak dwadzieścia trzylatek, który kurwa przez dziesięć lat krak palił.
Dzień dobry.
Kurwa, to bym się zgodził.
Kurwa, co to za kampa?
Bez przesady, bez przesady.
O. Ej, do trzeciej czy do czwartej jeszcze raz?
Zgubiłem się.
Nie no, duża jest mapa, duża.
To jest duża wciul.
Nie wiem jak tam wejść, to była zajebista kampa, chcę tam wrócić.
To dzieciństwo się przypomina?
Nie. Przed ciastkiem się schowam.
Nie no, Rafał tam czeka, Rafał czeka.
Rafał z frytką czeka.
Bez spodni tam czeka.
<laughs> Frytką.
Frytką na wierzchu, pokeczupuje ci trochę i daje do ryja.
A razem w łóżku śpicie z bratem?
Um,
Śpią.
co ty pierdolisz jeden z drugim?
A macie dwa osobne materace, czy jedną kołderkę? Czy jak to wygląda?
No jedno!
Jedną kołderkę, ale czasami jak Rafała wkurwi, to musi spać na ziemi obok.
Albo przykrywacie poduszką.
Ale to ciebie murzyn posuwa, więc co ty pierdolisz? Sano to jakieś pewnie tajne słowo
Nie
Jego kon
Kogo?
no.
jego konkubina.
na robienie loda.
Jego konkubina.
Kogo?
To, kogo?
Kogo z Gąska? Posuwam ciebie? Czy kogo?
Nie, mistrza.
A, to wiadomo.
Hmm?
To kurde, oczywiście, że tak.
Nie, ja z Murzynem już nie mam kontaktu od kiedy go poznali, poznała drag queen w kafu, wiesz?
<laughs> A to nie była drag queen.
Była, była, <laughs>
Nie.
Koniec czasu.
aha!
To,
To ja nie wiem, kto to był, no nieważne, mnie to nie interesowało, no.
to była burdel mama.
A,
A, Kuba mnie goni, Kuba mnie goni, a!
A.
mama.
Końcóweczka, nie?
Jak końcóweczka, koniec czasu.
No koniec czasu już.
To jak? Miszczu na minusie, czyli minus punkt i Kuba jeden.
Tak.
I teraz ciastko cztery, natural dwa, a ja pięć.
Ale się kusa, Michał, mieliśmy, nie? Totalnego.
No ściechuza, ja się to, że a ty widzisz, że on do nas w ogóle wszedł, kurwa?
Ale kampuszona znalazłem.
Nie.
Aha, bo to się w telefon patrzyłeś albo coś. Chłop wszedł, chłop wszedł do nas w to kampy i, i popatrzał i się wy, i poszedł.
Nie, ja patrzyłem w dół.
Mówię, nieźle, nieźle.
On nie patrzył w telefon.
Bo to w chuj kamp jest i się łatwo pogubić.
On w dół patrzał.
A Rysiu szuka.
Pogubiłeś to ty się w życiu dawno już, Kuba, wiesz?
No ta, nagrywając kurwa takim menelem jak ty, to prawda.
A dobra, to masz karę na nagrywanie.
Zobacz swoje film, zobacz
Ale Grzesiu to
I tu po
swoje film.
nie, Grzesiu to jest...
piętach nas powinieneś całować, kurwa, że przygarnęliśmy jak szczeniaka takiego ze schroniska, kurwa, a ty się tu faflunisz.
Grzesiu to jest ekskluzywny
Tak
Ale wy nie
Ty
szczerze, tak
alkoholik.
do pa...
potrzebujecie.
szczerze, tak szczerze on mi odbyt powinien wylizać, jak będę miał ochotę, kurwa, że mu, kurwa, tym baseballem nogi nie rozpierdoliłem.
Do ciastka, do ciastka mówisz, panie
No tak.
Nie.
ciask, panie lordzie, a nie lordzie tylko, wiesz?
A ja właśnie nie wiem, czemu ty mu mocniej nie przywaliłeś tym baseballem
Panie lordzie Patryku.
No właśnie było zajebać, żeby ten...
wyraz.
Tak, żeby już nie wstał,
A, że się wygiął, kurwa.
Tak, i żeby było ten...
kurwa, nie?
Ała, złamałem piszczel, stary.
Pomocował lookingu.
Ła złamałem. Ła złamałem piszczel, stary.
A ja by było mu low kicka.
A mi się, mi się wydaje, stary, że jakbym mu zajebał tym baseballem, to jemu by mowę odjęło, wiesz? Tam by nic już nie było.
No tak, i zabawnie było.
To by mu odjęło?
Mowę.
A w głowę mu waliłeś czy co?
Oram chujową kampę, mówi się trudno.
Nie no, w piszczel, w piszczel.
Ale mapka fajna, mapka fajna. No cze-, ja bym mu, ja, ja bym mu wyjebał mocno.
<laughs>
Oj, ty byś ten baseball zajebał po pierwsze, więc co ty gadasz?
Oczywiście, że tak. No tak, no, ja bym ci wyjebał, potem bym go zajebał, żeby nie było dowodów.
Benek, zamknij dziurę.
Że ci nogę złamałem.
Benek, cicho tam.
Łamiesz te serca chłopakom w kaktusie.
Renek?
Benek. Taka stacja gruby Benek i tak mi się zawsze z tą kojarzy, nie wiem czemu. Chyba gruby Benek.
Nie no, za sześć miesięcy. <laughs> Dobra, już nie pierdolę.
Sam tak pierdoli, nie mówcie tym głosem i chuj, on sam zaczyna. Jebany debil.
No bo już się nie da zmienić tego podczas odcinka.
Bida raz. Nie wiem, jakieś zwierzęta biegają do góry u kogoś.
Ty lubisz takim głosem gadać natural, w kaktusie często bywasz, tak podrywasz tam.
Ty ja nawet nie wiem, co to jest.
Nie, nie wiesz, nie wiesz.
To, że ty wiesz, to to...
To, gdzie ty chodzisz z Rafałem, to nas człowieku nie interesuje, tak?
No tak.
No, dokładnie.
Prawda.
Wysyłaliście zdjęcia ostatnio Instastory.
Pierdoleni kazirodczy bracia będą tu kurwa pomawiać na hide and seeka.
Nie, nie, nie.
Jakie zdjęcia Instastory?
O,
Co ty gadasz?
Dwóch gejuszków.
widzowie! Co my tu mamy? Ulala! A może ciastko nikogo nie znajdzie, zostanie minusem, wtedy Michał...
No nie znajdę, nie znajdę. Bo ja się nie staram, wiesz? Ja po prostu...
No dawaj surrender, no.
A, a widzicie, ma wyjebane w twoim odcinku.
No, nie, on klasycznie, no, klasycznie tak, no.
Nie no, po prostu ja zrobiłem tak, że mnie nikt nie znalazł, a ja już nie muszę nikomu nic udowadniać, stary.
No dokładnie, i o to mi chodzi, Rysiu, o to mi chodzi, Rysiu.
Mogę go dynamitem zabić?
Ale duża ta mapa jest w chuj.
Chodź dynamitem wykurwię może.
Ja tu nawet w połowie części nie byłem.
Byłeś, byłeś. Tam, gdzie miałeś być, to byłeś.
No, no i dobrze. Jak tak mówisz, to okej.
Ale pedofil z niego.
Nie mów tak.
A, to mi się pomyliło.
Ale...
Chuju mam co tam z Rafałem robisz.
No i nie chciałbyś wiedzieć, kurwa, nie chciałbyś wiedzieć.
A, takiego dziadka wyzywamy z uszami.
Powiem ci tak, mi się wydaje, że wy z Rafałem macie jedną zasadę. Taką, co to za rodzina, jak brat brata nie wydyma.
<laughs>
Ja pierdolę.
<laughs> Ja pierdolę.
To było dobre.
Eee, kurwa, nie.
Kuba, wykryli cię, wykryli cię.
No
Eee,
<laughs>
Uważaj.
niestety.
ja pierdolę, nie, przeginka, kurwa, to za mocne jest, kurwa, to jest jakiś, nie wiem, no.
Ej, ciastko, cofnij się na chwilę, cofnij się na chwilę.
No.
Ej, Kuba, wyjdziesz z Matrixa?
No, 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 biegnij, biegnij.
Nie.
Oj, kurwa.
Pierdalej, Petrusie.
Pedrusie, no.
Nie, to było za mocne, to bardzo mocne. Aż na miniaturkę odcinka to wrzucę chyba.
To za rodzinę jak górniak górniaka nie wyzywa.
Cóż, no. Tak.
No. Urwa jebana.
Ta.
Aj, znalazł
Dobrze, to się tego.
A,
kogoś, znalazł. Nie, bo ja się śmiałem akurat równo z tym bezbekiem, którego do końca nie słyszałem. O górniakach. Ciastko wszedł do mojej kampy, spojrzał na mnie i wyszedł, kurwa.
No tak, no i dobrze, i dobrze.
<laughs> Nie wiem, czy on jest, kurwa, nie dość, że głuchy, to jeszcze ślepy, o chuj chodzi z tym człowiekiem, kurwa.
No tak, no tak. Nie, stary, ja powiem ci tak.
Ja nie wiem, jak mu dali prawo jazdy, <laughs> kurwa. Eee.
Nie no, ciastko dobrze prowadzi, dobrze.
Dobry provider.
No, ale no to nie wiem, jak zdał testy te lekarskie, kurwa, jako głuchy, ślepy.
W sumie ta, w sumie to.
Jeszcze T-Rex, kurwa.
No jak, jak, jak?
No, ale wciąż,
Wychlał setę z egzaminatorem i tyle.
<laughs> ale wciąż lepiej jeżdżę niż ten, niż pięćdziesiąt osiem procent osób.
a
Ale ci...
A co?
skąd takie procenty?
Tylko, tylko czterdzieści dwie osoby w Polsce mają prawo jazdy?
Nie.
trzydzieści dwa procent osób? A co?
O kurwa!
O kurwa ty!
O, gosur.
Bo sobie skakałem, nie, nie wiedziałem, że tam wejść, sobie skakałem po mapie jak debil.
Życie tam wjechało. O, jeszcze natural, jeszcze natural.
Nie no, mnie nie znajdzie.
O.
Nie ma opcji.
Czy ciastko wygrywa na ten moment?
Tak.
Tylko musi naturala znaleźć.
Nie no, mnie nie znajdzie na pewno.
Nie no, za mało czasu jest.
No, no już czasu nie ma. Ja się dałem głupio złapać, się bawiłem tam, bo nudno było w kampie.
Dobra, już tam, już tam nie płacz, już tam nie płacz, gąsior, dobra?
Nie no, płaczę, płaczę.
O, już ktoś tam pobiegł.
<laughs> No, coś tam roty pali, a już, już jest G G, już over.
Ciastko jest over, party.
It's over party.
Dobra, ciastko dzbanie, wszedłeś do mnie do kampy i ten natural gdzieś tu był, nie wiem jak tu wlejść, kurwa.
O,
Patrz,
Abyś go znalazł.
kurwa.
wszedł teraz do wszedł.
I oplułem, nie, woda się wylała, co?
Wszedł tego psa.
Haha.
Jak ty tu wlazłeś?
Ja skoczyłem sobie jakoś
Teleporter.
A,
gdzieś
Na
dobra, no to
teleportowałem.
stół.
jak jest, widzowie, jak jest, już tu liczymy. Yy, ciastko dwóch, czyli sześć. Tak? Nie, tak, czyli sześć.
Tak.
Ja punkt za przeżycie, czyli sześć. Mistrzu był pierwszy?
A.
No, powiedzmy.
Mistrzu pierwszy i natural jeden. No to tak jest. Ja z ciastkiem mamy dogryweczkę, papier, nożyczki.
Dobra.
Dobra. No to kurwa co? trzy, cztery czy co?
Cztery, trzy, cztery.
cztery. Ja nożyczki.
No i ciastu,
Ciastko wygrał, no ciastko
No i
ciastu.
wygrał, nie?
dobrze.
Au, każdy tam.
A to zrobiło było za mocne. Dzięki za oglądanie, sorry, że tak długo. Mapa trochę duża, chłopacy jak zwykle zjebani. Poproszę innych kolegów, potrzebuję. Zgłaszajcie się w komentarzach i tyle, no.
Ta C V wyślijcie na maila do Michała, na D M-a.
Nara. Cześć widzowie, żegnam, bo ja już tu z nimi pierdolę zostaję.
Hello.
Siema.
Hello.
Nere.
No.